Zobaczcie, jakie auto opuszcza dzisiaj mój plac. Audi Q3 sprowadzone na indywidualne zamówienie mojego klienta. Import ze Szwecji. Przede wszystkim auto bezwypadkowe z potwierdzonym oryginalnym przebiegiem. Ten egzemplarz praktycznie nowy. Audi Q3 z 2025 roku. Auto wyprodukowane w lutym i od marca użytkowane, słuchajcie, w Szwecji, czyli pierwsza rejestracja marzec 2025. Samochód praktycznie bez żadnych uszkodzeń. Nowy samochód na fabrycznej gwarancji do marca 2027 z niewielkim przebiegiem 3000 km. Auto było oglądane przez naszego pracownika w Szwecji. Jedyne uszkodzenie znaleźliśmy tutaj na tylnym zderzaku. Jednostka napędowa 1.5 35 TFSI o mocy 150 koni mechanicznych. Oczywiście jednostka benzynowa. Zobaczcie, jak wygląda praktycznie nowe Audi pod maską. Nie jest to auto pofirmowe. Wyposażeniowo jest całkiem nieźle. Mamy tempomat, mamy wirtualne zegary, mamy kamerę cofania, mamy grzane fotele, dwustrefowy klimatronik, oczywiście automat i co ciekawe, samochód wyposażony w Webasto, czyli ogrzewanie postojowe. Elektrycznie otwierana klapa bagażnika, kamera cofania, drugi komplet kół na felgach aluminiowych oryginalnych. Samochód w środku wygląda praktycznie jak nowy. Z dodatkowego wyposażenia, jak to w Szwecji, mamy automatyczny hak. To auto zostało sprowadzone na indywidualne zamówienie mojego klienta. Importuję samochody ze Szwecji właśnie na zamówienie. Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem samochodu w Szwecji, zapraszam na naszą stronę www.autoimportnieporęt.pl. Ile to auto wyszło? No to już Wam mówię. A praktycznie nowa Audica Q3 2025, gwarancja do marzec 2027 i jest to gwarancja fabryczna. Ile ten samochód kosztował mojego klienta? Słuchajcie, sam zakup wyniósł poniżej 135 tysięcy złotych. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba Q3 w takim odcieniu kolorystycznym jak tutaj. Chcesz sprowadzić samochód ze Szwecji? www.autoimportnieporęt.pl. Doradzimy, jaki samochód kupić. Oczywiście go sprawdzimy na miejscu. Mamy osoby, które sprawdzają samochody na miejscu w Szwecji i zorganizujemy cały import tego auta do Polski. Szwecja to jest bardzo dobry kierunek. Auta bezwypadkowe, przede wszystkim mamy potwierdzony przebieg i możemy sobie sprawdzić pełną historię za darmo takiego samochodu. A teraz Wy zobaczycie, jak klient zadowolony opuszcza plac właśnie tym samochodem. Pozdro!